Przed nami hit Fortuna pierwszej ligi, 31. kolejki. BRUK-BET Termalica Nieciecza jedzie na mecz do Tychów, na mecz z GKS-em, a więc drużyną, która no powoli depcze po piętach liderowi, no bo Tychy w ostatnich meczach bardzo solidnie punktują, 12 oczek w ostatnich 4 spotkaniach.
Zgadza się, jest to ciężki rywal, ale zrobimy wszystko na pewno, żeby w tym meczu wygrać i osiągnąć swój wymarzony cel.
Bardzo dużo osób zadaje sobie pytania, czy w którymś momencie Bruk-Betowi Termalice Nieciecze zabraknie paliwa, no bo gramy te mecze co 3 dni, tak naprawdę po 30-dniowej przerwie wyszliśmy z marszu, w ciągu miesiąca rozegraliśmy 8 spotkań, kolejne 2 to będzie już 10, jak zagramy z GKS-em Tychy. I czy to właśnie na finiszu rozgrywek może być ten decydujący element, dla którego inne drużyny mogą mieć nieco większe szanse na starcie takiej rywalizacji z liderem Fortuna pierwszej ligi?
Ciężko powiedzieć, tak naprawdę przyznam szczerze, że jest ciężko, bo faktycznie gramy te mecze co 3 dni i ten natłok meczów jest naprawdę duży, ale naprawdę jesteśmy dobrze przygotowani do całego sezonu, także myślę, że damy radę.
Piotr, kibice i eksperci żartowali w czasie, kiedy nie rozgrywaliśmy tych meczów w czasie przerwy covidowej, że Bruk-Bet nie chce grać, bo nie ma kapitana. Ty byłeś wtedy kontuzjowany, wracałeś do formy i trochę się to można pół żartem, pół serio powiedzieć, że zbiegło się z twoim powrotem. Natomiast przypominając i mając w pamięci też mecz w Radomiu, udało się też wygrać później bez twojej obecności na boisku.
No zgadza się, nie ma ludzi niezastąpionych. Akurat jak mnie nie było, Michał Hubinek bardzo dobrze sobie poradził na tej pozycji. Także w sumie tyle. No ja cieszę się, że wracam i mam nadzieję, że rozegram dobre spotkanie na GKS-ie.
Jesień to był taki moment, kiedy BRUK-BET Termalica Nieciecza budowała tą przewagę, kiedy już złapaliśmy w połowie rundy ŁKS, no to ta przewaga rosła, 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 wygrywaliśmy kolejne mecze, natomiast jednym z niewielu rywali, mimo że szans było dużo, któremu nie udało się wbić żadnej bramki jesienią, był właśnie GKS Tychy, także tutaj pewnie trzeba będzie troszeczkę nastawić te celowniki, żeby z Tychów wrócić z kompletem punktów i już być spokojnym o ten finisz rozgrywek.
No zgadza się, dobrze pamiętam to spotkanie. Na pewno w tym spotkaniu byliśmy dużo lepszym zespołem. I mam nadzieję, że teraz w tym spotkaniu udowodnimy to samo, że jesteśmy lepszym zespołem, ale wyjedziemy stamtąd z kompletem punktów.